Agnieszka Matan, stand-uperka związana z warszawskim resortem komedii, stworzy nam właśnie taki mały wentyl emocjonalny po tych trzech dniach i opowie, jak ona jako komiczka czuje się po trzech dniach z emocjami i historią. Agnieszko, słyszysz nas?
Dzień dobry, słyszę. A czy mnie słychać?
Słychać cię, przekazuję ci głos w takim razie.
Wspaniale, bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, dzień dobry. Bardzo mi jest miło, że mogłam tutaj z Wami być. Dziękuję bardzo za zaproszenie. A ja teraz muszę sobie coś tutaj wyłączyć, bo słyszę siebie podwójnie. Dobrze, już wszystko wiem. Faktycznie Muzeum POLIN i moje nowe koleżanki z muzeum postanowiły pewnego dnia zadzwonić do mnie i powiedzieć, że zapraszają mnie na konferencję. I teraz co ja mogłam tutaj z Państwem zrobić i co ja tak naprawdę mogę Wam opowiedzieć, ponieważ rzeczywiście jestem jednoosobowym działem uzupełniania konferencji. Ja przede wszystkim, ja tutaj naprawdę nie mam żadnej agendy, ja nie mam żadnego interesu. Ja chciałam powiedzieć Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję w imieniu wszystkich dzieci i młodzieży, bo kiedy Wy tu siedzieliście na konferencji, ja się absolutnie skontaktowałam z każdym dzieckiem w tym kraju i z każdą przedstawicielką i przedstawicielem młodzieży. Chcie-, chciałam więc w ich imieniu powiedzieć Wam dziękuję, że tutaj jesteście, że w Polsce istnieje tak wiele nauczyci-, tak wielu nauczycieli, nauczycielek, edukatorów, edukatorek, którzy są tak wrażliwi, tak świadomi, że uczestniczą w tego typu wydarzeniu, ponieważ ja nie zdawałam sobie sprawy w ogóle z ogromnej wartości tego wszystkiego, co ja tutaj usłyszałam. I chociaż nie jestem nauczycielką, yy, uczę jedynie improwizacji, więc tutaj jestem edukatorką artystyczną, to najchętniej albo bym teraz zaczęła się przekwalifikowywać i ym, y, chciałabym zostać historyczką, albo po prostu chciałabym wrócić do szkoły. Mam tutaj taki dysonans, co byłoby lepsze. Jeżeli, możliwe, że w ogóle dla wszystkich pokoleń lepsze byłoby to, gdybym ja po prostu wróciła do szkoły i nauczyła się wszystkiego jeszcze raz i po prostu była lepszym człowiekiem. Ja nie spodziewałam się, jak wiele emocji będzie mnie kosztować to spotkanie z Państwem i te wszystkie wydarzenia, które będą miały tutaj miejsce, bo muszę przyznać, że kiedy ja chodziłam do szkoły, nie było to oczywiście sto lat temu, ale jak policzyłam, zaczęłam swoją edukację szkolną ponad dwadzieścia pięć lat temu, emocje, emocje nie były na topie. To nie był czas emocji. O emocjach się nie rozmawiało. Nie przypominam sobie takiego momentu, żeby w szkole ktoś mnie zapytał, jak się czujesz? Albo żebym ja na przykład miała ochotę dowiedzieć się, jak się czuje któryś z moich nauczycieli. My byliśmy jednak w jakiejś relacji, yy, powiedziałabym, no, czasami pokojowej, a czasami nieco bardziej zaawansowanej wojny niż pokojowej partnerskiej relacji. I bardzo się cieszę, że to się może zmieniać, zwłaszcza jeżeli chodzi o historię, ponieważ moja druga refleksja po trzech dniach z Wami jest taka, że kochani, jeżeli mogę się tak spochwalić, jeżeli mogę sobie na to pozwolić, mieliście tyle różnych tematów do wyboru. To mogła być fizyka, to mogła być chemia, to mogła być geografia, chociaż geografia już bardziej kształtuje pewnie postawy i można tam nachachmęcić, a wy sobie wybraliście historię, przecież to jest taka odpowiedzialność. To jest, ja nie mówię, że ktoś, kto uczy matematyki, z całym szacunkiem do wszystkich matematyków i matematyczek, ale jednak, no, aż tylu postaw nie da się wykreować przy uczeniu matematyki, tak mi się przynajmniej wydaje. Może to być miłość do matematyki bądź nienawiść. Nauczyciele, których spotkałam do tej pory w swoim życiu, sprawili, że u mnie raczej to jest ta negatywna emocja, kiedy myślę o y, liczbach i różnych równaniach. Myślałam też bardzo dużo w czasie naszego spotkania i w tej konferencji o moim życiu i o mojej edukacji historycznej i o różnych etapach, na których ja byłam, będąc młodą osobą. I bardzo dziękuję za wszystkie informacje, bo ja też dużo rzeczy zrozumiałam. Natomiast chciałabym tak Państwu powiedzieć, że tak dać takie świadectwo po prostu, że człowiek się zmienia i rzeczywiście ma różne etapy swojego życia. Ja mam tutaj gazetę szkolną Gwóźdź, którą wydawałam dumnie, chodząc do gimnazjum. Była to na tyle nudna gazeta i na tyle mało atrakcyjna dla kogokolwiek, że byłam redaktorką i właściwie jedyną redaktorką naczelną i właściwie jedyną redaktorką tej gazety. I wydałam po prostu trzy numery, a potem już zaprzestałam, bo nikt jej nie czytał, a ja spełniłam swoje dziennikarskie marzenia. Natomiast to, co w tej gazecie <clears throat> znajduje się niepokojącego, to jest artykuł pod tytułem Unia Europejska nigdy w życiu. I ja, mając czternaście lat, napisałam bardzo emocjonalnie zaangażowany tekst na temat tego, jak Unia Europejska zniszczy nasz naród i jak stracimy tożsamość narodową oraz jak przestaniemy mówić po polsku, nie będzie już polskich pieniędzy, nie będzie polskich sklepów i fabryk. Używałam, właśnie podkreśliłam w ogóle słowo fabryk. Zastanawiam się, jakie ja fabryki miałam na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku na myśli. To był taki etap w moim życiu. Używałam bardzo emocjonalnie zaangażowanego języka. Na tyle jest to emocjonalny język i charakterystyczny, że mam wrażenie, że niektórzy współcześni politycy przeczytali tę gazetę, że oni się do tej gazety dostali, że wszystkie pomysły na to, że Polska musi wstawać z kolan, pochodzą z gazety Gwóźdź i to ja jestem niestety jej, ich autorką. Na szczęście moja y, niezwykle zaangażowana w patriotyzm oraz w historię Polski postawa nieco się zmieniła i te emocje y, no, przeszły swoją y, y, długą drogę I teraz myślę trochę o, o rzeczywistości trochę inaczej. Ale kiedy mówili tutaj nasi wykładowcy, prelegenci, prelegentki o młodzieży, moje serce po prostu zaprowadziło mnie do Gazety Gwóźdź i chciałam się Państwem z tym podzielić. I teraz tak, spędziliśmy razem trzy dni, więc czas na jakieś małe podsumowanie, zanim zaraz odstąpię tutaj miejsca pani Natalii Saracie, która tym razem, mogę już zaspoilerować, zaopiekuje się Państwem i Waszymi emocjami też. I to będzie, myślę, bardzo, bardzo fantastyczne zakończenie tych trzech dni. Pierwszy dzień to jest czwartek. Ja zapomniałam, o której godzinie zaczyna się konferencja. Wydaje mi się, że to jest o czternastej i sobie jadę spokojnie do domu z innych zajęć i nagle coś mi oświeciło, że to jednak już się zaczęło, więc włączam szybko na telefonie, zestresowana, że teraz wszyscy odkryją, że się spóźniłam. To jest niemożliwe, bo nikt tu nikogo nie widzi, ale jednak jest stres, a tu od razu ambasador Mosbacher. I ja jeszcze bardziej w stresie, bo jednak nagle siedzę sobie po prostu w tramwaju osiemnaście, a ja już jestem na spotkaniu z ambasadorką Stanów Zjednoczonych, zupełnie do tego nieprzygotowana, spóźniona i spocona. No ale to jest ten plus konferencji online po prostu, że człowiek może czasami rzeczywiście trochę się spóźnić albo nie wyglądać odpowiednio godnie na spotkanie z ambasadorką bądź innymi fantastycznymi wykładowcami. No więc otwarcie, emocje opadły i jest pierwszy wykład. Pierwszy wykład profesora Napiórkowskiego. Ja będę się w ogóle przyznawała Państwu do różnych rzeczy. Ja w ogóle w czasie tej konferencji bardzo dużo płakałam oraz kilka razy się zakochałam na chwilę. Tak, że ta miłość przeszła, pozostało takie ciepłe uczucie w sercu, więc ja teraz wracam z konferencji, czuję się, jakbym wracała do domu po kilku dniach wyjazdu i będę marzyła o tym, żeby moi nowi znajomi napisali do mnie pocztówkę na przykład, na przykład profesor Napiórkowski. Bardzo jest to ważne, co powiedział, co powiedzieli też inni ludzie, nie tylko profesor Napiórkowski, no ale on był pierwszy, więc człowiek tak przeżywał wyjątkowo to, co mówił profesor Napiórkowski. I ja chciałabym zwłaszcza tutaj podkreślić teorię, że narracja to jest keks. Narracja bardzo, to bardzo zadziałało na moją wyobraźnię. Narracja to jest keks, w tym keksie są różne bajery, czasami merytoryczne, czasami niemerytoryczne, w zależności od narracji, ale że najważniejsze to jest to ciasto. Ja o tym cieście teraz cały czas myślę, ponieważ profesor Napiórkowski nam wyjaśnił, jakie są rodzaje tych narracji, żebyśmy w ogóle mogli się lepiej ze sobą komunikować i bardziej to zrozumieć. Ja, będąc redaktor naczelną Gazety Gwóźdź, absolutnie byłam w turbo narracji patriotycznej i bardzo nas zachęcił do tego, żebyśmy po prostu tworzyli własną narrację, a nie tylko skupiali się na tym, o, czyja narracja jest zła. I ja, ja się czuję zachęcona. Jeszcze nie wiem do końca, co z tym zrobię, ale będę cały czas myślała o tym keksie. Oraz mam jeszcze jedno pytanie takie prywatne.
Bo ja, proszę Państwa, ja jestem w wieku profesora Napiórkowskiego. Ja, ja sobie sprawdziłam w ogóle, byłam, prowadzi bardzo fajną stronę i byłam już na tej stronie Mitologia Współczesna, super teksty. I tak ja sobie zadałam pytanie, bo my nawet żeśmy studiowali w y, takich sąsiad, sąsiadujących ze sobą instytutach. Gdzie ja popełniłam błąd? Dlaczego ja nie jestem teraz profesorką? Nie wiem. I to nie wiem, do kogo jest pytanie. Po prostu takie rzucam w eter. Może kiedyś znowu założę gazetę szkolną i wtedy sobie napiszę, to będzie taki tytuł: Stracone lata, nie jestem profesorką, frustracja młodej kobiety. I teraz, co się wydarza dalej? Jest przerwa, potem jest prezentacja programów edukacyjnych Muzeum POLIN i ja sobie myślę o tym, Boże, dlaczego nie było takiego Muzeum POLIN, jak ja chodziłam do szkoły? Gdzie ja chodziłam? W sensie chodziłam do różnych muzeów, byłam w muzeum, w Zamku Królewskim na przykład, ale jakby było takie Muzeum POLIN, ja po prostu byłabym mądrzejszą osobą, ja pewnie byłabym fajniejszą osobą. Ja teraz muszę nadrobić, staram się, robię co mogę i cieszę się, że jest teraz Muzeum POLIN, no ale nie mogę udawać, że chodzę do trzeciej klasy, przecież mnie nie wpuszczą tam, żebym mogła brać udział w tych wszystkich wspaniałych programach edukacyjnych, które, tak jak y, opowiadała pani Anna Czerwińska, są też, mają swoją wersję online, więc nawet trudny moment w naszej rzeczywistości nie przeszkadza muzeum w tym, żeby kontynuować edukację, co jest super. I później, o, ten to jest, to jest jeden z moich ulubionych tematów, czyli edukacja zdalna. Jesteście wspaniali, jesteście naprawdę bardzo cierpliwi, bo, bo edukacja online jest ekstremalnie wymagająca. Moje serce absolutnie zostało złamane oraz y, y, rozczulone jednocześnie tym ogromnym problemem, jakim jest to, że dzieci bądź młodzież nie lubią włączać kamerek. I że też nauczycielom i nauczycielkom jest źle z tym i przykro, jest to wkurzające i pewnie w waszych głowach i sercach pojawia się bardzo dużo przekleństw na ten temat, kiedy przychodzicie na spotkanie z uczniami, a oni mają powyłączane kamery. Kto nie chciał kiedyś rzucić laptopem albo przeklinać do kamery, ten niech pierwszy rzuci nie wiem czym. <clears throat> Ja chciałam się z Państwem podzielić po prostu taką informacją, że prowadzę zajęcia online z improwizacji teatralnej i ym, one nie są tak pewnie wymagające, bo nie prowadzę ich codziennie, prowadzę je kilka razy w tygodniu i to są dodatkowe zajęcia, więc one też się innymi prawami rządzą. Natomiast znam wszystkie bóle i moje taki moment, który, który musiałam sobie zadać pytanie, czy to, co ja robię, robię dobrze, był w momencie, kiedy zasnął mi uczestnik na zajęciach. Miał włączoną kamerę, ale zasnął. I ja mu się nie dziwię, bo faktycznie te zajęcia były ekstremalnie nudne.
Po prostu musiałam odpowiedzieć przed sobą na pytanie, czy ja się zawsze sama ze sobą dobrze bawię? Nie. Czasami po prostu strasznie przynudzam i musiałam trochę zmienić swój program i yy, to zadziałało. Teraz ludzie nie śpią, ale również proszę ich, żeby się na maksa oświetlali, żeby po prostu świecili sobie lampkami w twarz, żeby nie dawali sobie takiej możliwości do takiego spotkania w mroku, w takie, trochę jak w piwnicy, bo to bardzo sprzyja temu, że wszyscy zasypiają. Yy, jestem rozczulona, ja cały czas miałam mówić śmieszne rzeczy, ale ja po prostu jestem, proszę Państwa, absolutnie rozczulona. Jestem rozczulona poziomem empatii, zrozumienia i takiej mm, empatii, sympatii i takiej, yy, nie wiem jak to nazwać, no po prostu yy, miłości do siebie, do tego, jaką pracę wykonujecie i jakie yy, są w czasie waszej pracy trudności. Ja muszę przyspieszyć, bo mnie zaraz stąd wyrzucą, a ja jestem dopiero pierwszego dnia. No dobra, no to jesteśmy teraz w piątek, jest, jest już piątek i w piątek rekomendacje Muzeum POLIN. I tutaj pojawiły się moje łzy po raz pierwszy takie, że ja naprawdę nie mogłam się uspokoić, więc po prostu mój mąż myślał, że coś naprawdę ze mną jest nie tak. Nie, że człowiek nie może płakać, ale ja po prostu przyszłam do, do POLIN na konferencję. Dlaczego płaczę? Bo y, rzeczy, które usłyszałam przez y, osoby, które brały udział w debacie, czyli y, teraz, żebym ja nie pomyliła tutaj nazwisk, przez panią Sonię Ruszkowską, przez pana Roberta Szuchtę, panią Dominikę Cieślikowską i panią Monikę Koszyńską, no spowodowały, że ja w ogóle jestem absolutnie zachwycona tym, jaki jest poziom edukacji w Polsce. I ja naprawdę będę teraz taką opętaną ambasadorką edukacji, będę wszędzie chodzić i ja to będę, proszę Państwa, wszystkim opowiadać, co ja słyszałam i jak też jest to w tym momencie wymagające, jak świadomie Państwo jesteście do tego przygotowani, żeby uczyć historii, jak jesteście też skłonni do autorefleksji i do takiego podejmowania decyzji, że pewne narzędzia, które były kiedyś, może nie były dobre, były takie, jakie były, ale można zrobić lepsze, można zrobić bardziej świadome, chociażby tak jak z wykorzystywaniem zdjęć, na których my wszyscy się wychowywaliśmy, zdjęcia obozowe, wszyscy je znaliśmy jako dzieci. Zabierano nas na wycieczki autokarem do muzeum w Oświęcimiu, nikt z nami nie rozmawiał, jak się czuliśmy, a my potem żeśmy sobie opowiadali strasznie okrutne i głupie dowcipy krzywdzące dla, o Żydach i żeśmy się z tego śmiali. I nie dlatego, że byliśmy złymi dziećmi, my po prostu musieliśmy sobie jakoś z tym poradzić. I to, że teraz można to zrobić inaczej, jest po prostu takie, że w tym mroku, w tej pandemii i w tej Polsce mam ochotę naprawdę otworzyć okno i powiedzieć: hej, jest nadzieja i wy jesteście tą nadzieją. I teraz, o, chciałam wam dać taki, w sensie taka, taką małą rzecz, którą ja zazwyczaj robię z moimi uczestnikami zajęć, ponieważ bardzo dużo tutaj się mówiło na y, na konferencji o tym, jak ktoś się czuje, jak się czujecie, jak się czują nasi uczniowie, a człowiekowi bardzo ciężko jest często powiedzieć, jak się czuje, więc ja w ogóle bardzo często zadaję bardzo dziwne pytania o to, jak się czują moi y, y, uczestnicy moich zajęć. Na przykład pytam ich, gdybyś dzisiaj była potrawą, to jaką? Jakbyś była tytułem książki, to jakim? Proszę, zastanówcie się, gdybyście dzisiaj byli potrawą, to jaką byście byli potrawą? Ja pewnie byłabym jakimś rozgotowanym spaghetti z wczoraj. Ale nie jest to najgorsza potrawa, więc ten dzień nie jest najgorszy, ponieważ spędziłam tutaj miły czas. Żal i wina. Potem mamy z panem Michałem Bilewiczem, ja się nie wyrobię, zaraz mnie zamordują, tutaj mam jeszcze cztery minuty. Bardzo dziękuję za ten wykład, bo ja bardzo dużo rzeczy zrozumiałam o, o żalu i o winie i o takim, takiej postawie, dlaczego ktoś się nagle denerwuje i się czuje urażony, że w ogóle musi się skonfrontować z jakąś historią. Ja mieszkałam na Muranowie, kiedy Muzeum POLIN było budowane. Nie pochodzę z Muranowa, tam po prostu przez kilka lat byłam. I kiedy muzeum było budowane, nagle społeczność, część społeczności Muranowa, taka około pięćdziesiątki, sześćdziesiątki, bardzo się uruchomiła, żeby tworzyć własną historię, żeby pokazywać zdjęcia, jak ludzie byli mali, jak jeździli na sankach, właśnie na tej górce, gdzie będzie Muzeum POLIN. Wtedy nastąpił taki czas różnych projektów Muranów wczoraj i dziś. Tylko wczoraj opiewało na lata siedemdziesiąte i nic wcześniej miało tam nie być. I wtedy mieszkańcy bardzo byli przerażeni tym, że będą musieli się skonfrontować z historią Żydów polskich oraz z historią getta i chcieli przez chwilę zaprzeczyć, że w ogóle na terenie Muranowa było kiedyś getto. Nie było getta. Jeździliśmy na sankach na pagórku. Proszę nas zostawić w spokoju, żadnego getta nie było. Na szczęście te emocje opadły. Muzeum się też bardzo, bardzo starało, żeby nawiązywać dialog z mieszkańcami. Ale był taki moment, był moment tego buntu, był taki moment, o nie, nie ma tej historii, jest, są tylko nasze sanki i tak wyglądaliśmy w kombinezonach w latach siedemdziesiątych i teraz to lepiej rozumiem. Później, w, czwar- w piątek, wspaniałe spotkanie ze wspaniałymi osobami z Florydy, z Florydy, nie oszukuję, z, z Ameryki. Opowiadali nam o tym, jak w ogóle rozmawiać z najmniejszymi dziećmi, takimi w sensie no trochę większymi, takimi, co już mówią i rozumieją, bo oni też zasługują na to, żeby z nimi rozmawiać o historii, żeby też ich nie zalewać okrucieństwem, ale żeby im wytłumaczyć różne zjawiska w taki sposób, w jaki oni mogą się utożsamić. Bardzo wzruszający, bardzo ciekawy, pokazujący też to, ile jest miejsc online, z których możecie Państwo czerpać informacje. Szok! I teraz co mamy? Ja już się bardzo spieszę. Mamy sobotę, bo ja mam tutaj notatki. Ja na studiach nie robiłam tyle notatek. I y, sesja pani doktor Joanny Ostrowskiej, którą ja jestem zachwycona, bardzo za nią dziękuję, która opowiadała o tych historiach, y, na której nie było przestrzeni, na której nie było miejsca. Y, Boże, teraz mi się wydaje, że ja zapomniałam o jednym wykładzie. Czy ja mówiłam o traumie doktor, pro, doktora Pileckiego, który nas zapraszał na wesele i mówił, jakie, jakie byśmy demony zaprosili. Mi się wydaje, że ja zapomniałam. Jeżeli ja zapomniałam, to doktor Pilecki wspaniały, wspaniały w ogóle. I ja na wesele zaprosiłabym pijanego ułana. No ale muszę już kończyć, więc zostanę teraz przy doktor Ostrowskiej. Mm, bo to zdanie, że bez znajomości historii nie jesteśmy w stanie teraz stworzyć w ogóle różnych rzeczy w rzeczywistości i bez znajomości na przykład historii kobiet, dzisiaj wyjątkowo rezonuje, bo dzisiaj są, jest sto druga rocznica uzyskania praw wyborczych przez kobiety. Czy myślicie Państwo, że ja znam nazwisko jakiejkolwiek kobiety, która o to zawalczyła? Oczywiście, że nie znam. I dzisiaj postanowiłam, że je poznam. W czasie konferencji już zaczęłam odszukiwać różne informacje i czytać te informacje. Nikt nigdy nie podał mi żadnego nazwiska oraz ja przez trzydzieści trzy lata nigdy nie pomyślałam o tym, że warto je poznać. Więc cieszę się też tym, że jeżeli człowiek będzie dla siebie w jakiś sposób wyrozumiały i nie będzie mówił, o nigdy tego nie znałem, co ja teraz będę po prostu dowiadywać się i zmieniać historię, tylko jeżeli otworzy trochę swój umysł i będzie gotowy na to, żeby się skonfrontować z tym, czego nie znał albo czego nie dopuścił, to może po prostu będziemy mądrzejsi. Może będziemy mądrzejsi, natomiast też na, na was jest bardzo duże, jakby spoczywa bardzo duża, już jestem tak podekscytowana oraz walczę z czasem, że zaczynam mówić w kilku językach i wszystko niegramatycznie, więc jeszcze raz. Drodzy Państwo, dzisiejsze wykłady na razie zakończyliśmy przed moim wystąpieniem wykładem o tym, jak poradzić sobie z mówieniem o tym, co się wydarzyło w Norwegii. I teraz ja sobie też zdałam sprawę, że oprócz tego, że Państwo interpretujecie, przetwarzacie historię, która już była, to również jesteście nośnikiem informacji o historii, która się dzieje na Waszych oczach. I emocje, które temu towarzyszą, zarówno w stosunku do rzeczy, które były, które do, mogą dotyczyć Was osobiście, przy takich wydarzeniach, które są bieżące, są, myślę, że jeszcze większe i jeszcze bardziej jest to obciążające, jeszcze więcej wymaga to od Was zrozumienia, empatii, skonfrontowania się również z Waszym strachem i lękiem. To jest takie wyzwanie, że ja jeszcze raz tylko w imieniu wszystkich dzieci i młodzieży oraz mnie, mojej wewnętrznej redaktorki yy, miesięcznika Gwóźdź, mogę tylko Państwu powiedzieć bardzo serdecznie dziękuję, bardzo trzymam za Was kciuki i tak jak mówiły tutaj wspaniałe osoby na tej konferencji, żeby zadbać o innych, musicie też móc zadbać o siebie i sobie założyć maskę tlenową. Myślę, że za chwilę dostaniecie trochę tlenu od pani Natalii Saraty. Ja Państwa bardzo serdecznie pozdrawiam. Gratuluję wszystkim organizatorom i organizatorkom z Muzeum POLIN tego wydarzenia i bardzo, bardzo dziękuję. Będę się uczyć historii i wszystkiego się dowiem i mam nadzieję, że się spotkamy już wkrótce gdzieś.